Na stanowisko prezesa Trybunału Konstytucyjnego.
Na prezesa Trybunału, który powinien być niezależny od polityków, prezydent powołał Bogdana Święczkowskiego.
Ze wszystkich tych zadań, które były panu prezesowi powierzane przez lata, w różnych trudnych sytuacjach wywiązywał się pan prezes w moim osobistym przekonaniu znakomicie. Nie miałem w związku z tym co do tego żadnych wątpliwości.
Prezydent nie miał wątpliwości, choć Bogdan Święczkowski to bliski współpracownik Zbigniewa Ziobry. Z byłym ministrem łączy go wieloletnia przyjaźń oparta na lojalności.
Z pewną taką nutą mistrz i uczeń, gdzie mistrzem był Zbigniew Ziobro, a uczniem był Bogdan Święczkowski, który no, niejednokrotnie podkreślał, że w zasadzie zawdzięcza wszystko Zbigniewowi Ziobro, a co za tym idzie, nigdy go nie zdradzi.
Powiedział to panu sam Bogdan Święczkowski?
Tak, powiedział to.
Janusz Kaczmarek od 2005 roku przez kilkanaście miesięcy był szefem Prokuratury Krajowej. Był wtedy zastępcą Ziobry i jednocześnie przełożonym Bogdana Święczkowskiego. Z bliska obserwował ich więź.
I obserwowałem, że są to relacje, no bo też nacechowane pewnego rodzaju taką, bym powiedział, przyjaźnią, gdzie czasami Zbigniew Ziobro wskazywał, że no, Bogdan, ty masz za dużą tuszę, mógłbyś zacząć jeść sałatki, no bo powinieneś spaść na wadze.
Czyli takie przyjacielskie uszczypliwości.
No takie przyjacielskie rady.
Obaj znają się co najmniej od lat 90.
Święczkowski od początku postawił na Zbigniewa Ziobro. Razem studiowali, razem zaczynali asesury prokuratorskie.
Piotr Pytlakowski od blisko 30 lat opisuje najgłośniejsze wydarzenia w Polsce, w tym te z czasów pierwszych rządów PiS, w których swój udział mieli Ziobro i Święczkowski. Pytlakowski napisał książkę o kulisach tragicznej śmierci Barbary Blidy. W 2007 roku funkcjonariusze służby specjalnej ABW weszli do domu byłej posłanki Lewicy, by dokonać jej zatrzymania. Akcja skończyła się tragicznie. Barbara Blida straciła życie od strzału z jej broni.
Ale do dzisiaj nie wiadomo, czy była to próba samobójcza, jak oficjalnie stwierdzono, czy był to efekt szarpaniny z funkcjonariuszką ABW i tego pewnie już nigdy się nie dowiemy.
Święczkowski był wtedy szefem ABW.
Czy rozważa pan swoją dymisję?
I jak zwraca uwagę Pytlakowski, mimo tragicznych skutków akcji podległych mu funkcjonariuszy, PiS nie pozbawił go stanowiska szefa tej służby.
Może nie miał nic wspólnego z tą akcją.
Był szefem Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Miał z tą akcją wszystko wspólne. Uczestniczył w planowaniu tej akcji. Zdawał sprawozdania Zbigniewowi Ziobrze z planów i realizacji.
Gdy w 2010 roku Piotr Pytlakowski pisał książkę o kulisach śmierci Barbary Blidy, poprosił Bogdana Święczkowskiego o wywiad.
On uzależnił swoją zgodę od zgody Zbigniewa Ziobry. Musiał się z nim skontaktować. To był rok 2010. Oni nie pełnili już żadnych funkcji, ale nadal Święczkowski, wtedy prokurator w stanie spoczynku, potrzebował zgody swojego byłego pryncypała. Tak się złożyło, że Ziobro dał mu zgodę i ta rozmowa się odbyła. No to pokazuje tą lojalność Święczkowskiego wobec Ziobry, że Święczkowski nigdy, nigdy od Ziobry nie odejdzie, nigdy go nie zdradzi.
Ja daję gwarancję, że będę niezawisły, niezależny.
Co znamienne, życiorys sędziego Trybunału odnaleźliśmy na stronie internetowej PiS. Wynika z niego, że jego kariera jest ściśle związana z sukcesami i porażkami wyborczymi Ziobry i PiSu właśnie.
Do niego bardziej pasuje określenie polityk w prokuraturze niż prokurator, bo pracą liniową prokuratora zajmował się w niewielkim zakresie i całą swoją właściwie karierę zawodową też zawdzięcza wpływom polityka Zbigniewa Ziobry, też Jarosława Kaczyńskiego i Lecha Kaczyńskiego.
Bogdan Święczkowski opisuje na stronie PiSu, że z najniższego prokuratorskiego szczebla awansował go w 2001 roku minister Lech Kaczyński, którego zastępcą był wtedy Ziobro, ale jednocześnie od razu delegował go do pracy na najwyższym prokuratorskim szczeblu. Kilka miesięcy później, gdy duet Kaczyński-Ziobro stracił stanowiska, Święczkowski wrócił do pracy już w okręgu. Pracował tam do 2005 roku i 4 dni po tym, gdy Ziobro po wygranych przez PiS wyborach został ministrem i prokuratorem generalnym, Święczkowski znowu awansował do prokuratury apelacyjnej. Ale podobnie jak w 2001 roku od razu został delegowany do pracy na najwyższym prokuratorskim szczeblu i w apelacji nie pracował nigdy. Po kolejnych 10 miesiącach Ziobro dał mu kolejny awans i tytuł prokuratora Prokuratury Krajowej. Ale już dzień po otrzymaniu tego tytułu opuścił prokuraturę na rok, bo premier Kaczyński powołał go na szefa Służby Specjalnej ABW. Pod koniec pierwszego rządu PiS wrócił do pracy na najwyższym prokuratorskim szczeblu. Pracował tam do 2010 roku, gdy Platforma rozdzieliła stanowiska ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego. Wtedy Święczkowski odszedł na emeryturę, choć odchodzić wcale nie musiał. Miał wtedy 40 lat.
Nie miał ochoty tak naprawdę prowadzić śledztw, wolał wybrać stan spoczynku i swoje zaangażowanie mocno polityczne.
To 2011 rok. Emerytowany prokurator Bogdan Święczkowski jest w tym momencie radnym wybranym z list PiSu.
Jestem radnym, niezależnym.
Jest także w przededniu walki o Sejm.
Wyjaśnienie tej katastrofy może się udać, ale podkreślam, może się tylko udać, jeżeli się zmieni władza.
W wyborach do Sejmu także startował z list Prawa i Sprawiedliwości.
Namawiam Państwa do głosowania takiego, które pokaże, że możemy wrócić do władzy. A jedyną partią, która gwarantuje powrót do władzy prawicy niepodległościowej, jest Prawo i Sprawiedliwość. Namawiam do tego, żeby i tak głosować na tą jedną, jedyną siłę, która pozwoli Polsce przetrwać.
Choć Święczkowski do partii nie należał, to od loga PiS nie stronił.
Czy chcesz Polski bezpiecznej?
To jego oficjalny spot wyborczy.
Czy chcesz Polski nowoczesnej i sprawiedliwej? Jeśli tak, zagłosuj na mnie.
Bogdan Święczkowski, pierwszy na liście Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu, okręg numer 2.
Propagował program Prawa i Sprawiedliwości, występował z politykami, którzy reprezentowali Solidarną Polskę.
To zobaczcie Państwo, strach ma wielkie oczy Donalda. <laughs>
Także ja nie mam wątpliwości, że to jest człowiek bardzo silnie związany z PiS-em.
Nazywam się Bogdan Święczkowski. Proszę zagłosujcie na mnie. Ze mną będzie bezpieczniej. Przyjdą jeszcze takie czasy, że wrócę.
I wrócił razem z Ziobrą.
Bo Ziobro nie zapomina, że w Święczkowskim ma bardzo lojalnego człowieka.
Bo gdy w 2015 roku PiS znowu wygrał wybory, a Ziobro został szefem resortu sprawiedliwości, Święczkowski został jego wiceministrem. A kilka miesięcy później, gdy Ziobro został prokuratorem generalnym, Święczkowski został jego pierwszym zastępcą i szefem prokuratury krajowej.
Bogdan Święczkowski to bardziej prawnik czy polityk?
To jest ciekawe pytanie.
Nie jestem politykiem, jestem prokuratorem krajowym, stoję na straży praworządności.
O tym, że to nie jest człowiek niezależny, no świadczą same jego wypowiedzi.
Tutaj także pan minister Ziobro wykonuje tytaniczną pracę. Wstrząsający obraz państwa Platformy Obywatelskiej i PSL-u.
Śmiem dzisiaj twierdzić, że jest on bardziej politykiem niż prawnikiem.
Rządy poprzedniej koalicji nie robiły nic w zakresie zapobiegania, ujawniania i zwalczania tego rodzaju przestępczości. Udało nam się szybko i sprawnie zreformować prokuraturę. Panu ministrowi Ziobro, pani premier Szydło.
Bogdan Święczkowski jest spozycjonowany politycznie. Spozycjonowany jest po stronie Prawa i Sprawiedliwości i Solidarnej Polski.
Uważam, że razem ze swoimi współpracownikami oraz ze swoim przełożonym prokuratorem generalnym Zbigniewem Ziobro Prokuratura jest dobrze naoliwionym mechanizmem, dobrze funkcjonuje, dobrze prowadzimy postępowania na rzecz obywateli.
Może dobrze naoliwioną strachem, bo rzeczywiście Bogdan Święczkowski zarządza prokuraturą przez strach. Bardzo wyraźnie wyartykułował, że stosuje wobec prokuratorów metodę kija i marchewki.
Teraz mamy system nagród, system awansów, bo nie może być tylko metoda kija, musi być też marchewka.
Doświadczają, mało powiedzieć kija, no, tam jest połączenie kija i wygnania.
Ten kij się na mnie chyba połamał, mam wrażenie.
Bogdan Święczkowski niezwykle rzadko udziela wywiadów niezależnym dziennikarzom, którzy nie wspierają rządu PiS. W 2016 roku, czyli niedługo przed objęciem funkcji prokuratora krajowego, zrobił wyjątek dla Ewy Iwanowej.
Prokuratura powinna być niezależna?
Nie, prokuratura nie powinna być niezależna. Niezależny powinien być prokurator w zakresie prowadzonego śledztwa.
Co zostało z tej zapowiedzi Bogdana Święczkowskiego?
Okres kierowania przez Bogdana Święczkowskiego prokuraturą to jest pasmo łamania niezależności prokuratorów, ręcznego sterowania śledztwami. To są wszystkie te najgorsze rzeczy, które sobie możemy jako prokuratorzy wyobrazić.
Czuję, że coś wisi w powietrzu, czego się nie spodziewa niestety. O rety. Ta walizka.
Święczkowski życie warszawskiej prokurator Ewy Wrzosek wywrócił do góry nogami jednym faksem. W 2021 roku delegował Wrzosek do pracy w Śremie, mieście odległym od jej domu o około 300 kilometrów. Wrzosek na przeprowadzkę dostała 2 dni.
Kijem tych prokuratorów, którzy się z nim nie zgadzają.
Święczkowski w taki sam sposób postąpił jeszcze z kilkoma innymi prokuratorami. Wszyscy dostali delegację na 6 miesięcy i wszystkich łączyło jeszcze jedno. Działali w stowarzyszeniu, które wcześniej wielokrotnie krytykowało poczynania Święczkowskiego i Ziobry w prokuraturze.
Te wszystkie jego decyzje świadczą o mściwości, ale też o małostkowości.
Jest to ewidentna represja, jest to dyskryminacja. Musiałam znaleźć miejsce do zamieszkania, musiałam zorganizować sobie tam życie praktycznie od zera, nie mając nic.
Wrzosek uważa, że na delegację miała wpływ jej decyzja z kwietnia 2020 roku. To wtedy wszczęła śledztwo w sprawie wyborów kopertowych. Chciała sprawdzić, czy władza organizuje je zgodnie z prawem.
Czy może je przeprowadzić w środku epidemii i czy będzie to bezpieczne dla zdrowia obywateli? Chciała także przesłuchać ministra Sasina, premiera Morawieckiego i prezesa Kaczyńskiego.
Na pewno nie spodziewałam się, że ono zostanie tak drastycznie i tak szybko zamknięte, bez próby jakichkolwiek ustaleń, z takim założeniem, że nie będziemy wyjaśniać tej sprawy.
Po 3 godzinach od wszczęcia śledztwa przez Wrzosek jej szefowa sprawę umorzyła, a prokurator krajowy Święczkowski wszczął wobec Wrzosek postępowanie dyscyplinarne.
Za karę?
Dziękuję bardzo.
W organizowaniu wyborów kopertowych przez polityków PiS Bogdan Święczkowski najwyraźniej nie dostrzegł zagrożenia epidemicznego dla zdrowia obywateli, ale takie zagrożenia już dostrzegł, gdy obywatele wyszli na ulicę, by przeciwko PiS protestować.
Rewolucja jest kobietą! Rewolucja jest kobietą! Wasze działanie jest prawem.
Październik 2020 roku. Trybunał Konstytucyjny jeszcze bez Bogdana Święczkowskiego w składzie ograniczył prawo Polek do aborcji. Specjalnym pismem Święczkowski nakazał prokuratorom z całego kraju ściganie organizatorów strajków przeciwko orzeczeniu Trybunału i polityce PiS.
Na pani biurko też trafiły te wytyczne?
Też tak i te wytyczne mają, że tak powiem, moc wiążącą dla wszystkich prokuratorów.
Święczkowski wskazał prokuratorom konkretny paragraf kodeksu, z którego mieli ścigać organizatorów protestów. Nakazał też niezwłoczne informowanie i nadsyłanie do jego biura postanowień prokuratorów o wszczynaniu takich postępowań lub o odmowie ich podjęcia. Powołał się przy tym na rozporządzenia rządu PiS, choć ważniejsza od nich jest konstytucja. I to ona zapewnia obywatelom wolność zgromadzeń.
Prokuratorom, którzy nie chcą mieć problemów, łatwiej jest ścigać właśnie uczennicę, która w jakimś małym miasteczku skrzyknęła parę osób, chcąc zaprotestować przeciwko treści tego orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, niż oprzeć się takiej wytycznej.
Prokurator Ewa Wrzosek zwraca uwagę na dwugłos Bogdana Święczkowskiego w podejściu do zagrożeń epidemicznych. Wrzosek mówi nam, że prokurator krajowy podobnych specjalnych wytycznych nie wydał na przykład w sprawie zgromadzeń narodowców, które odbywały się w święto Niepodległości. Choć one także były w trakcie epidemii.
Czym się różni zgromadzenie w postaci Marszu Niepodległości od zgromadzenia w postaci strajku kobiet?
A tam były wytyczne takie w przypadku Marszu Niepodległości?
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie. Więc tutaj te wytyczne, one były instrumentalnie skierowane dokładnie w tej jednej konkretnej sprawie.
Dla prokuratury i dla prokuratorów pod moim kierownictwem nie ma znaczenia, czy ktoś jest biały, czerwony, czy zielony, czy czarny. Ścigamy zarówno zawzięcie każdego przestępcę bez względu na jego barwy politycznej.
Kierowana przez niego prokuratura sprawiedliwie w tych sprawach politycznych się zachowywała?
Panie redaktorze, nie ma tej symetrii.
Mogą na to wskazywać losy spraw tylko z jednego miesiąca 2017 roku.
Próba jakiegoś ostrzejszego rozliczenia.
I tak prokuratura pod kierownictwem Święczkowskiego dwukrotnie umarzała śledztwa w sprawie wieszania przez narodowców portretów europosłów opozycji na szubienicach.
Szubienic dla zdrajców nie braknie.
Drugi raz umorzyła sprawę po wydaniu nakazu prowadzenia śledztwa przez sąd. Umorzyła także śledztwo w sprawie kobiet blokujących Marsz Narodowców, którzy kobiety skopali. Zdaniem prokuratury ciosy nie padły w newralgiczne miejsca ciała. Prokuratura umorzyła także śledztwo w sprawie nienawistnych i rasistowskich haseł z samego Marszu Niepodległości w 2017 roku. Mimo licznych nagrań stwierdziła, że nie udało jej się zidentyfikować sprawców.
No bo tak należało zrobić po to, żeby nie stracić środowisk, które mogą się odwdzięczyć w jakiejś przyszłości.
Sejm bezwzględną większością głosów wybrał pana Bogdana Święczkowskiego na stanowisko sędziego Trybunału Konstytucyjnego.
I pięciu posłów Konfederacji uznawanych za tak zwane skrzydło narodowców poparło w sejmowym głosowaniu tę kandydaturę.
Polubili pana prokuratora Bogdana Święczkowskiego, uznali, że skoro prokuratura pod jego kierownictwem w jakiś sposób sprzyja tej formacji, no to w jakiś sposób może należałoby się odwdzięczyć. Czy tak było? Nie wiem, ale taki sposób myślenia jest dopuszczalny.
Poseł Konfederacji potwierdził w rozmowie z nami, że kluczowe w poparciu Święczkowskiego było jego podejście jako szefa prokuratury do środowiska narodowców.
Święczkowski jako prokurator krajowy wykazał pewną odporność na lewicową poprawność polityczną chcącą cenzurować debatę publiczną w Polsce przez oskarżanie różnych środowisk, zwłaszcza środowisk prawicowych, narodowych.
I dziś narodowcy brzmią tak samo jak dotychczasowy szef Bogdana Święczkowskiego, Zbigniew Ziobro.
Zwyciężyła przyzwoitość, więc jestem oczywiście zadowolony z tego głosowania. Doświadczenie, rozumienie polskiego państwa bardzo będzie pomocne w jego pracy jako niezawisłego, niezależnego sędziego Trybunału Konstytucyjnego, stojącego na straży polskiej konstytucji, nadrzędności polskiej konstytucji nad jakimkolwiek prawem, w tym traktatami europejskimi.
Nasila się próba podważenia istnienia instytucji państwa polskiego przez Unię Europejską i rozszerzającej interpretacji traktatów unijnych. I się temu będziemy przeciwstawiać, także popierając osoby, które będą umacniać suwerenność państwa polskiego w tych instytucjach, jeżeli będzie taka potrzeba.
Co ciekawe, to co stało za motywacją narodowców do poparcia Święczkowskiego kandydującego na sędziego,
Zjeżdżaj, człowieku.
prezentowała także inna kandydatka na sędzię Trybunału, jeszcze przed swoim wyborem i jeszcze bardziej wyraziście.
Skoro mamy dualizm i pierwszeństwo tamtego prawa, to nasza konstytucja nic jest nie warta.
A mimo zbieżności poglądów z posłanką, ci sami narodowcy z Krzysztofem Bosakiem na czele głosowali w Sejmie przeciwko wyborowi Krystyny Pawłowicz na sędzię Trybunału.
Każdego kandydata oceniamy indywidualnie, zależnie od jego poglądów, zależnie od sytuacji politycznej.
Pokazuje to, że nie tak bardzo polubili panią Pawłowicz, jak polubili Bogdana Święczkowskiego i odwdzięczyli mu się w głosowaniu.
Takiego niszczenia niezależności prokuratorskiej.
To debata z 2022 roku nad kandydaturą Bogdana Święczkowskiego do Trybunału Konstytucyjnego.
Nikt z was z niczego się nie rozlicza. Trwa jakaś akcja ewakuacja.
Według ówczesnej opozycji Święczkowski uciekał do Trybunału, by później uniknąć odpowiedzialności za ewentualne naruszenia w prokuraturze pod jego kierownictwem.
Stworzyła taki prokuratorski parasol bezpieczeństwa nad najważniejszymi politykami PiS-u.
Jako sędzia Trybunału zyskał immunitet.
Żeby nic nie powiedzieć. Nic nie powiedzieć, jak to było wtedy, kiedy pan prowadził sprawę Srebrnej, dwóch wież.
I dzisiaj staje przed nami osoba, wobec której przecież w przestrzeni publicznej są formułowane najcięższe zarzuty dotyczące działań przeciwko porządkowi prawnemu Rzeczpospolitej.
Dziewięcioletni immunitet sędziego Trybunału miałby zapewnić Święczkowskiemu ochronę.
Jeżeli państwo uważacie, że kandydowanie moje do Trybunału Konstytucyjnego jest związane z jakimś złotym spadochronem, to naprawdę, no proszę was, zapoznajcie się z przepisami prawa, które państwo uchwalaliście. Jako prokurator mam immunitet dożywotni, nie 9 lat, tylko dożywotni.
To jest porównanie mrówki ze słoniem. Immunitet prokuratorski to, wie pan, tak, można go zdjąć.
Immunitet, oczywiście w stosownym postępowaniu, po przedstawieniu zarzutów konkretnych, uchyla Izba Dyscyplinarna bądź organ dyscyplinarny Ale zewnętrzny wobec prokuratora. Natomiast w przypadku sędziego Trybunału Konstytucyjnego o uchyleniu takiego immunitetu decydują inni sędziowie z Trybunału Konstytucyjnego. Jaki mamy obecnie skład Trybunału Konstytucyjnego? Każdy wie. Z uwagi na upolitycznienie, skrajne upolitycznienie Trybunału Konstytucyjnego, no chyba nie mamy wątpliwości, że ten immunitet nigdy mu nie zostanie uchylony.
Pamiętajcie, że jestem prokuratorem, który ma immunitet dożywotni, także szanowni państwo, to żadne uciekanie z prokuratury.
Ewidentnie to jest ucieczka z Prokuratury Krajowej, ewidentnie właśnie z takim założeniem, że być może w Trybunale Konstytucyjnym pan prokurator Święczkowski zasłoni się tym immunitetem tak bardziej definitywnie.
Ta odwaga jest bardzo potrzebna. Dzisiaj w scenie, dzisiaj jest towarem deficytowym. Wielu mogłoby się uczyć tej odwagi od pana Bogdana Święczkowskiego, którą wielokrotnie udowadniał. Tak w starciu z najgroźniejszymi bandytami, którzy grozili mu i nawet były zlecenia zabójstwa kierowane wobec jego osoby, jak i wtedy, kiedy przyszło mu walczyć o pryncypia i o zasadnicze reformy polskiego państwa.
Czuje się pan człowiekiem ministra Ziobry w Trybunale Konstytucyjnym?
Będę niezawisłym, niezależnym sędzią Trybunału Konstytucyjnego. Nie będę rozmawiał na żaden Pegasus, na temat żadnego Pegasusa.
Ale żadnego Pegasusa nie chcę pana pytać.
Kompetencje w Trybunale Konstytucyjnym nic nie znaczą, liczy się tylko układanka polityczna i polityczna zależność. Taka jest niestety smutna prawda, to nie ma już Trybunału Konstytucyjnego i to, że pan prokurator Święczkowski będzie tam teraz ważną postacią, to tak jakby być ważną postacią w czymś, czego nie ma.
A wracając do pana niezależności.
Dziękuję bardzo. Niezawisłości, niezależności. Dziękuję państwu bardzo, chyba wystarczy, naprawdę.
Na stanowisku prezesa Trybunału wieloletni przyjaciel Zbigniewa Ziobry zastąpił Julię Przyłębską, którą prezes Kaczyński kilka lat temu nazwał swoim odkryciem towarzyskim. Dariusz Kubik, TVN24.